Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, jak podłączyć gniazdo wtyczkowe siłowe trójfazowe przenośne, inaczej nazywane przedłużaczowe. Tego typu gniazda stosuje się przy wykonywaniu przedłużaczy lub różnego rodzaju przejściówek. Aby dostać się do środka takiego gniazda, do zacisków śrubowych, należy wcisnąć na przykład płaskim wkrętakiem zabezpieczenie. Następnie możemy odkręcić obudowę. Z lewej strony mamy obudowę razem z dławicą, z prawej strony mamy gniazdo. Jak widać, mamy tutaj 5 zacisków śrubowych, z czego zacisk śrubowy dla przewodu ochronnego PE jest wydłużony, grubszy i posiada dwie śruby. Lekko warto poluzować śruby, aby nasze przewody mogły się do środka, do zacisków dostać. Teraz musimy przygotować nasz przewód. To jest przewód typu linka, czyli elastyczny, idealnie nadający się do wykonywania przedłużaczy. Przekładamy przez dławicę przewód. Sprawdzamy zakończenie powłoki zewnętrznej przewodu, aby było troszeczkę dalej niż dławica. Jak widać, te przewody są zbyt długie i trzeba je dociąć. Warto zostawić przewód ochronny dłuższy na około 2-3 cm. Przewód ochronny pozostawia się dłuższy w gnieździe, aby w przypadku wyrwania przewodu z gniazda jako ostatni urwał się przewód ochronny. Na przewody typu linka należy zaprasować końcówki tulejkowe albo pobielić, ocynować końcówki przewodów. Za pomocą zaciskarki do tulejek okujemy końcówki przewodów. Zdejmiemy teraz izolację od przewodów na około 15 mm. Przewody mamy przygotowane, zatem nakładamy tulejki. Warto zastosować tulejki z izolacją i za pomocą zaciskarki dociskamy. Dzięki temu połączenie przewodów przez tulejki z zaciskami śrubowymi będzie bardzo dobre. Należy pamiętać, aby dopasować tulejki do przewodu, a dokładnie do jego przekroju. Jak widzicie, praca jest wygodna i estetyczna, a do tego bardzo szybka. Nadmiar przewodów można odciąć.
Podłączymy teraz przewody do zacisków śrubowych. Najpierw podłączymy przewód ochronny do zacisku ochronnego PE. Dokręcamy pierwszą śrubę, a na końcu drugą. Należy dokręcić śruby do oporu. Teraz podłączymy przewód neutralny do zacisku N. Teraz podłączymy przewody fazowe. Pod zacisk L1 podłączymy przewód z izolacją brązową. Pod zacisk L2 podłączymy przewód z izolacją czarną i pod zacisk L3 podłączymy przewód z izolacją szarą. Przewody fazowe w urządzeniach nie zawierających silników trójfazowych można podłączać w dowolnej kolejności. Jeśli zaś mamy do czynienia z silnikami, należy zastosować uzgadniacz faz albo wskaźnik kolejności faz, czyli przyrządy, dzięki którym ustalimy taką kolejność przewodów, aby maszyna wirowała w prawo. Jak widać, wszystko mamy porządnie przymocowane. Przewód ochronny jest w zapasie. Możemy złożyć teraz obudowę i ją zablokować za pomocą blokady. Teraz obudowa jest zabezpieczona. Pozostaje nam dokręcić do oporu dławicę. Dławica poprzez dokręcenie zaciska zewnętrzną powłokę naszego przewodu tak, aby nie można było wyrwać przewodu z obudowy. To jest bardzo ważny element. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda. Zachęcam Was do subskrypcji kanału. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i niebawem widzimy się w kolejnym poradniku. Jak widzicie, gniazdo bardzo dobrze się prezentuje. Przewód jest porządnie zamontowany i zabezpieczony za pomocą dławicy. Cześć!